Zadanie trzecie. Spośród wszystkich liczb trzycyfrowych o sumie cyfr równej sześć wybrano liczbę największą i najmniejszą. Suma wybranych liczb jest równa. Czyli co? Mamy jakieś dwie liczby trzycyfrowe. To je sobie zbudujmy najpierw. Zazwyczaj to robimy takimi koszyczkami, żeby było trochę bardziej przejrzyście. Załóżmy, że to będzie ta pierwsza liczba, która ma być najmniejsza, załóżmy. Suma cyfr ma być równa sześć. No dobrze, to najmniejszą z trzycyfrowych zaczynamy od stówy, tak? Bo jest trzycyfrowa, czyli tak, na początku byłaby jedynka, potem najmniejsza możliwa liczba to jest zero i potem najmniejsza możliwa, żeby w sumie dały nam jeden plus zero to nadal jeden, czyli tu musiałaby być piątka, tak? Żeby łącznie było sześć. No to niech będzie piątka, czyli to by była liczba sto pięć. sto pięć. A teraz ta druga liczba, największa, no to największa na pewno z trzycyfrowych będzie taka, która na początku ma szóstkę. Tak, bo możemy na każdym kolejnym miejscu wstawić zero i będziemy mieli sześćset, tak? Czyli mamy sześć plus zero plus zero, to jest nadal sześć. No i z tego wynika, że to będzie liczba sześćset. No i mamy te dwie liczby, najmniejszą i największą. I teraz suma wybranych liczb jest równa, czyli suma tych dwóch, tak? Czyli mamy sześćset plus sto pięć to się równa siedemset pięć, czyli odpowiedź B.